Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i mam dla Was propozycję sałatka śledziowa. Potrzebne są marynowane płaty śledziowe klasyczne, ugotowane cztery ziemniaki w mundurkach i obrane, ugotowane pięć jajek na twardo, buraczki tarte, ogórki kiszone, majonez i sól i pieprz do smaku. Najpierw zaczynam od pokrojenia y, płatów śledziowych. Ja mam taką y, miskę do przygotowania sałatki. Śledzie już mam pokrojone i przełożone w misce. I teraz zabieram się za krojenie ziemniaków w plastry. Ziemniaki już mam pokrojone i wrzucone w misce. Teraz dodajemy buraczki i kładziemy na ziemniaki buraki. Buraczki już są rozłożone na ziemniakach. Teraz dodajemy do buraczków majonez. Majonez już mam rozprowadzony na buraczki. Teraz kroję w plastry jajka. Jajka już mam przełożone do buraczków i majonezu. I teraz delikatnie solimy i delikatnie pieprzymy. I kroimy ogórki kiszone w kostkę. Ogórki już są ułożone na jajkach i ponownie smarujemy majonezem. Majonez już jest rozsmarowany i na koniec ścieramy jedno jajko. Tak się prezentuje moja gotowa sałatka. Nie chcę jej zepsuć, ponieważ musi się przegryźć y, y, smakami i ja dałem ogórka, buraczki, a możecie dać składniki takie, jakie lubicie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się.